W końcu dojechaliśmy. Niestety bardzo dużo miejsc zajętych, tych najlepszych. Jakiś team wynajął całą wyspę za mną. Także nie bardzo jest gdzie łowić, przynajmniej w tych miejscach, które znam doskonale. Także ustawiliśmy się tutaj na takim małym cypelku. Będziemy próbować trochę na otwartej wodzie, trochę bliżej brzegu. Tutaj są dosyć ostre spady. O, i zobaczymy. No i będziemy obserwować. Na wychodzi na to profesjonalny team karpiowy, który jest tutaj przed nami. Mają zarzuconych dziewięć wędek. Także przy okazji zobaczymy, co oni wyciągną. Podobno jest trochę ryby, podobno trochę dopuścili, także zabawa powinna być. Bardzo dużo grubej frakcji. Bardzo dużo zapachów. Zależy mi na tym, żeby jak najszybciej się pojawiła ryba. No i przede wszystkim, żeby to się odróżniało trochę od konkurencji, no. Bo jest dzisiaj trochę tych ludzi na wodzie. Trzeba będzie te ryby skusić. Także tak siedzimy, robi się naprawdę coraz cieplej. Ja już się rozebrałem, a to jest dopiero siódma godzina. O, zobaczymy, no na pewno łatwo nie będzie. W ogóle bardzo dużo ludzi jest dzisiaj. Jest środa, a mimo to jest bardzo dużo ludzi. Cały czas coś tutaj podskubuje. Cały czas coś się ociera o tą plecionkę, o żyłkę. Raz, że jest sporo ludzi, dwa, no tak jak mówię ci, poważni karpiarze gdzieś tam. Nie mam pojęcia na jakiej zasadzie, jak poważni to są ludzie, mają swój baner, namioty rozstawione. Mówię, dziewięć wędek z takiej wyspy przed nami, obrzucali tutaj wszędzie wokół. Także my musimy się wpasować gdzieś tam między ich wędki. No i nie siedzą tutaj pierwszy dzień, także na pewno nęcą swoje miejsca bardzo punktowo, bardzo grubo. Także łatwo nie będzie z nimi wygrać, nawet cokolwiek wyjąć dzisiaj, to będzie sukces. Ale nie nastawiam się na jakieś bardzo duże ryby. Najważniejsze dla mnie jest to, żeby w ogóle coś wyciągnąć, żeby zobaczyć. Najważniejsze dla mnie było, żeby zobaczyć w ogóle, jak to wygląda, dlatego że tutaj będzie zlot w przyszły piątek. O, Sebkowi też coś co jakiś czas tam odjeżdża, ale na razie, na razie nic ciekawego. Masakra. Przynęta na suma. <laughs> No dobra. Ja tu karpi szukam. Look. In the water. There. Siehst du? Do widzenia.
No dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie. Ech, dzisiaj przede wszystkim z biura. E, widzieliście, byliśmy ostatnio trochę na tych karpiach, ale strasznie ciężkie łowienie. Po pierwsze, tak jak widzieliście, profesjonalny team karpiowy, podobno profesjonalny team karpiowy, rozstawił się na wyspie przed nami, zajął dosłownie pół tego łowiska. Przez kilka dni nęcili swoje miejscówki, także wiadomo, że ta ryba gdzieś tam chętniej do nich przypływała niż do jakiegoś jednodniowego, kilkugodzinnego nęcenia, które my mogliśmy im zapewnić. Parę drobniutkich, drobniutkich karpi wpadło, natomiast największy problem był taki, że dosłownie dzień wcześniej na tym łowisku zarybili ponad setką sztuk dużych, dużych karpi i wiadomo, jak wpada do takiego niedużego zbiornika taka ilość nowej ryby, to nie tylko ona nie żeruje, ale też płoszy inne, szczególnie te większe ryby, także z tego co widziałem, nikt nie miał tam ciekawszych efektów. Kilka osób miało jakieś ryby, natomiast wszystko to było w granicach tego kilograma, dwóch, chyba największą rybę jaką widziałem to była koło trójki. Natomiast ogólnie ryb tam jest bardzo, bardzo dużo. E, tak jak zresztą widać na moich poprzednich mm, filmach, kiedy dopiero zaczynałem moją przygodę gdzieś tam dwa lata temu z Genesis Carp. Natomiast dzisiaj nie o tym, chociaż troszkę też o tym, dlatego że dzisiaj już zupełnie oficjalnie zapraszam Was na spotkanie ze mną właśnie na tym łowisku. To nie jest zlot, to nie jest jakieś wielkie zorganizowane spotkanie. Ja, ja nie chcę być traktowany jako organizator, nie chcę być e, traktowany gdzieś tam jako osoba, która zaplanuje Wam cały dzień. Po prostu ruszam na to łowisko e, z Sebastianem. Będziemy tam w piątek od godziny szóstej rano do godziny dwudziestej pierwszej i po prostu kto ma ochotę z nami się zobaczyć, kto ma ochotę z nami połapać, to zapraszam Was e, na to łowisko. To jest łowisko Zezuj, link do tego łowiska macie w opisie, tam jest mapa, możecie się wklepać w Google, znaleźć, bez problemu się dojeżdża, jest droga, co prawda jest trochę rozkopana, bo oni tam budują jakieś cuda i musicie zwracać uwagę na znaki, ale naprawdę trafić tam jest bardzo, bardzo prosto, widać tą, tą wodę z ulicy, z głównej drogi, po prostu zjeżdża się kawałeczek w lewo, jest wielki parking, można śmiało się zatrzymać. To jest oczywiście woda komercyjna, jest tam bardzo dużo karpia, jest trochę amurów, są szczupaki, są okonie, są bolenie, mnóstwo, mnóstwo boleni, niekoniecznie największych na świecie, ale podobno ładne ryby też są, jakieś bardzo pojedyncze sumy, są pstrągi potokowe, no i oczywiście cały, cały białoryb, także można naprawdę fajnie połapać i na bacika, i na spinning, i na grunt, lekki, ciężki fiderek i tak dalej, i tak dalej. Ta wyspa, która była zajęta przez ten team karpiowy, w piątek będzie, jest zarezerwowana dla nas, także nie obiecuję, że każdy tam się zmieści, dlatego że tam wejdzie, no nie wiem, może koło dziesięciu osób maksymalnie myślę, także nie obiecuję, że, że będzie tam miejsce, ale tam będziemy się spotykać. Ja tam będę stacjonował i tam można do mnie zajrzeć, tam można przyjść, usiąść, pogadać, jest wielka wiata, to można mm, naprawdę zjeść coś ciepłego i wypić coś zimnego, jeżeli ktoś ma ochotę. Jest tam obok mała budka, gdzie można coś zjeść, można zabrać rybę z łowiska, oczywiście trzeba ją kupić, Można też wypuszczać. Przede wszystkim o to chodzi. Natomiast można też kupić rybę, zabrać, jeżeli ktoś ma ochotę zjeść nad wodą, proszę bardzo, po to są takie, po to są takie łowiska. Oprócz tego można coś tam zamówić, kupić, można kupić zanętę, można kupić przynęty, można wypożyczyć podbierak, siatkę, wędziska można wypożyczyć, grilla można wziąć, naprawdę, naprawdę wszystko jest, co potrzeba na taki przyjemny, fajny dzień. Także mówię, nie chcę, żeby to było traktowane jako zlot, nie chcę być waszym opiekunem, także każdy tam może przyjechać na własną odpowiedzialność i, i po prostu posiedzieć ze mną, powędkować, pogadać. I z takich ciekawostek, powiedzmy, nie chcę obiecywać, dlatego że to nie ode mnie zależy, ale jest szansa, jest mała, mała szansa, że już na tym naszym spotkaniu w piątek będzie można ode mnie kupić opaski Fishing with Ace Team. O tym będziemy sobie gadać, jak tylko one do mnie dotrą. Wtedy wam jeszcze potwierdzę, że będzie to spotkanie, że będzie na tym spotkaniu można je nabyć. Natomiast oprócz tego będzie oczywiście kilka innych opcji, żeby je dopaść u mnie, czy na live'ach, czy, czy w jakikolwiek inny sposób. O tym sobie pogadamy już, jak te opaski dotrą. Natomiast jest szansa, że już wtedy na łowisku będzie można je dopaść.
A blisko jedenaście kilogramów. Jak na razie największy karp. E, ale jeszcze mam kilka godzin łowienia, także wszystko może się zmienić. Na trzy drobniutkie ziarenka peletu, dosłownie przynęta jak na płoć, ale tak właśnie biorą dzisiaj e, po południu. Przestały żerować na grubych y, przynętach, przestały żerować na grubym pelecie, na kulkach proteinowych i biorą tylko i wyłącznie na drobniutki, bardzo drobny, malutki truskawkowy pelet. Prawie jedenaście kilo. Uff. Coś pięknego.
Tak czy inaczej, oficjalnie jest to spotkanie, także zapraszam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pytania, to możecie zajrzeć do mnie na grupę Fishing with Ace Team. Macie do niej link w opisie. Możecie zajrzeć do mnie na mój fanpage facebook kropka pl slash F W A Team. Do niego również link macie w opisie. Możecie śmiało pisać do mnie, pytać, jak to tam wygląda, jakie są ceny. Właśnie, propos cen. Pierwsza wędka piętnaście złotych, każda następna dziesięć złotych od godziny szóstej do godziny dwudziestej pierwszej. Kto ma ochotę, może zostać dłużej, może łapać w nocy, wtedy po prostu jakby doba wędkarska to jest te dwa, to jest te kilkanaście godzin od szóstej do dwudziestej pierwszej i od dwudziestej pierwszej do szóstej po prostu jest dodatkowa opłata. I naprawdę tyle, także bardzo tanio, można fajnie połapać, pospinningować, pokarpiować. A mówię, jak macie jakiekolwiek pytania, to śmiało zapraszam Was na fanpage'a, na grupę. Jeżeli ktoś ma ochotę przyjechać, ale nie ma transportu, może wrzucić post, że jedzie z jakiegoś miejsca do, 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 na to łowisko, to może się zgadacie, może, może pojedziecie jednym samochodem, może jakimś tam autobusem. To jest niedaleko Olsztyna na Mazurach, także myślę, że bez problemu jakiś dojazd ogarniecie. <laughs> Tak czy inaczej, nie przedłużam. Dzięki wielkie za dzisiaj. Do zobaczyska
Może w weekend, jak nie w weekend, to na pewno na początku przyszłego tygodnia, dlatego że jedziemy e, jeszcze raz spróbować sił z tymi karpiami z trochę inną metodą, w trochę innym miejscu, ale o tym już sobie pogadamy na następnych odcinkach, także dzięki wielkie raz jeszcze i do zobaczyska.